Halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Forever, zapraszam was do kolejnego materiału na kanale.
Хуя ты Джокер, блядь.
O kurde.
Привет, ребят. Hello всем.
Zostawcie proszę łapkę w górę za to, co się tutaj będzie działo.
Давайте на П зарашим тогда.
Rush B. Słuchajcie, też mam pytanie, czy chcielibyście, żebym po prostu przyspieszył trochę tą serię do momentu, aż za wygrane będę miał po prostu już rangę i tyle. Bo Dustów mam 3 zwycięstwa i wydaje mi się, że nada się chyba szybciej będzie ten. Szybciej będzie jakiś tam awansik. Bench. Kurde, 3 B zagrali. Bench! O Jezu. Bench Forest, może powinienem mówić. No i dobra, to pistolka losę.
Блять.
Wiecie, co trzeba będzie zrobić? O, tak. Dobra, dam im szansę, kurde, bo jak będą mówili bliaz, bliaz, to nie będzie mi się chciało ich słuchać w ogóle.
Again B, наверное, да.
No, bo to jak nic, kurde, blade. Oni chcieli, ja mówię, kontakt B, zaczną. Dobra. Bez coli, bez niczego. Bo nie ma co tutaj tak naprawdę kolować im. Jak oni nie pani mają kantera. Czuję się czasami, jakbym grał sam kontra jakiś tam 9 silverów, czy coś tego typu. No takich 9 silverów z CSGO, bo tutaj silvery niektórzy mają 10 level Faceit, nie? Stairs. Jungle. Oj kurde, connector low HP.
Jungle.
Oj ci AK on standard, on default.
Nice.
Dobra, on go wziął. Push, push, push. Careful B ups.
I'm so sorry, guys.
Ups. O kurde, blade. Apartments. No dobra, mój mnie załatwił i jeszcze ten. Jeszcze naszego wywaliło. Co, host? A połączenie z serwerem. No to jest niestety częsty błąd, kurde.
КТ.
Kurde, problemy. Connect. Zabijesz go?
One KT, one KT.
Careful behind. Connector. O mój Boże.
Nice. Kurde, z Glocka. Why did you eco, bro? Only Glock.
Forever, I give you.
Okay. I think blue is in shock.
Yeah.
<laughs> Yeah. O kurde, skróci apsy? Coś, ja nie wiem w ogóle nawet, jak grać na tych matchmakingach. Kurde, Steel Jungle.
Fuck. Okay.
No może być ciężki, ciężki meczyk. Trudno, jak przegram, to przegram, no. Stairs. Ciekawe,
Hold, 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 hold.
czy oni zabili tego typa ze schodów? Ten tam był w konektorze? Nie mam pojęcia, gdzie jest ten typ. On, stairs?
City one, city one.
Stairs and City. O kurde, z tego Digla to nie za bardzo. Cholera, kurde, jakoś brzuch mnie boli. Teraz wymówka, brzuch mnie boli. Ta. Ale dobra, no nie, jeden się odzywa, to jest ten Rusek.
Guys, I fake and you must push.
Go B, go B, go B.
I fake A.
Shift, shift. И бомбу не кидайте раньше, блядь.
I fake with you.
Wait.
Go B, I go here. Na schodach coś będzie?
Go, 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 go.
To chyba ten właśnie zaprzyszedł.
Nice.
Albo to był ten... Nie, to był chyba ten, bo dostał 100 w 4, nie?
Careful ramp. Window last. Taki sneaky biki. Jedna pestka. Oj, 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 tamten nade'em, on musi mieć 0 totalne. 0 HP. Window, kill, kill.
City, смотрите.
Window last. Goście nie ogarniają. Oho, strzelanina będzie.
Nice.
Kurde. Czterech typa w niego waliło. Ajajaj. Ten jeszcze teabaguje go. <laughs> Ruski wariat.
Clear.
One more B-ups push. They push together. B-ups.
B ups, B ups, B up.
Window.
Plant.
Take F1, please. I need to take to the toilet. Sorry, I'm back.
Help me on B, быстрее, блядь.
Sorry. Holy fuck. Sorry, guys.
It's okay, it's okay. Somehow we won two rounds.
I can play on a ticket. One connector, one short, one window, one beside car maybe.
Okay, we go. Боярка go B, I go orange mid.
Oj, dobra, już musiałem... Myślałem, że mnie wywali z meczu, musiałem pójść AFK. Nie wiem, jak się tamte rundy potoczyły.
Синий иди на, наверное.
Да, синя.
To było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, cztery i wygrali, dobra.
Okay, me and purple go B, orange go mid, blue and green you go A.
Okej. Wygrali pistoltówkę, wygrali tą rundę. No ja tam w sumie w poprzedniej rundzie nic nie zrobiłem, nie? Trochę widzę, że mnie pokatowali tam. Kir się chyba odpalił. No i słuchajcie, tak to jest właśnie. Chyba trzy rundy chyba mnie nie było.
На.
Trzy czy cztery, coś takiego.
Они все слили уже.
Już nie pamiętam. A w ogóle oni wyszli sobie z meczu.
To nie może rozłączył się. Jeden wyszedł, a drugi miał ten sam problem, co tam u nas. Jeden. Jeden typ. No nie są trudne. No słuchajcie, no tak wyglądają mecze, gdzie się gra 1 kontra 9 silverów, bo tam Kir też na powie widziałem, że no słabo to wyglądało. No ale dobra, no. Kurde, mam nadzieję, że oni wrócą, bo szkoda meczyków. Fragów jest mało. Przez te rundy AFK myślę, że mógłbym mieć spokojnie już ponad 20 fragów. Zobaczymy, gdzie oni będą chodzili. Jest 5 na 3. Jeśli będą chodzić mida, no to będzie kicha.
Синий, ты на А идешь, блядь.
Dobra, jeden frag jest. Jezu, to dym, ja myślę, że tam... Ramp? Takiego meczu jeszcze nie grałem autentycznie. No cóż, no. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. O kurde.
Fuck.
O mój, ojej! Silvery, wszędzie silvery, zobaczymy Kirę. Zobaczymy, jak Kira sobie teraz poradzi. O kurde, wyhaczył. Last after headshot, M4. Ma go na pistola w sumie. Ja myślę, że on gdzieś jest tam sandwich albo Tetris. Się sprawdzi. Chociaż paka tak, że mógłby się nawet na ninja ustawić, a nie ma go. No movement. A tyle fragów. Nice. Movement taki, bym powiedział, no typowo silverowy, no co to mogę, moi drodzy, ukrywać? Chyba fire jest, albo CT śmignął. Bardziej bym obstawiał fire'y. Za fire'ami stoi.
Дефуз, блядь.
Tam patrzę prawą stronę właśnie przy tym diglu, żeby... O nie, jednak jest. Dobra. To by było na tyle, jeśli chodzi o Miragę.
GG, thank you, thank you, Green, nice play.
Thank you, Green. Nice to play and yellow.
Спасибо.
Dobra, słuchajcie, drugi meczyk. Znowu Mirka wziąłem. A, bo tak, już niech będzie ten Miraż. Co? Co to było?
Дайте нам. Подожди, где он зашкерился?
Kurde.
Где он сидел, блядь, все это время?
Он долбоеб. Он сидел на форесте, дружище.
A ten na CT... Ten na CT nie wiem, co
На форесте?
Эшкера.
Бля.
on zrobił.
Это мы, видишь, он смеялся.
Это даже.
Давай, не уебищ.
Dobra, chociaż tyle.
Умерла, как женщина.
Nie, ostatni tutaj. Dobra, poobijany. Dziękuję. O kurde. Ja myślałem, że M-kę podniosłem, ja z tym diglem tak walę. One minute. Kurde, się wystraszyłem go. Starość nie radość, cholera. Go down, go down, guys.
Кто даун?
Ty.
Я? За что Оск?
Апарты идет, апарты!
Dobra.
А за что Оск, объясни?
Meine Runden. Meine Runden. Teraz.
Я фиолетовый, задавайте вопрос.
Default? Car.
Картинг.
Aj, aj, aj. City. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. No troszkę więcej fragów jest. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej.
One ups.
Nie.
Ajajajajaj. Szkoda, że tamten kurde nagle zaczął awczyć sobie. A zobaczymy, może po CT zrobimy jakiś comeback i się wygra. Jest B.
Один low HP, очень low HP.
Ramp, bomb ramp. Kurde, się wystraszyłem.
Nice, ребятки, лучшие, блядь.
Miał być ten jakiś fake, kurde.
Вот так вот надо. Хороши.
Się zdziwiłem. A ja nie umiem w pistole w ogóle.
B.
Coming.
Two side.
Nice feeling.
Palace, pit palace, careful. Blue, careful.
Да, норм.
Last maybe jungle.
Yeah. Defuse.
Maybe he going city. Oh no, jungle. Short. Four short connect. Nine.
You have time, you have time, green.
Easy.
Come on. Nice.
Dobra. Czy 30 się uda? No problem. Nie mam pojęcia, czy się 30 uda. A kurde, już opuszki palców już zimne jak cholera, mówię wam. Jak poprzedni mecz był z 9 na 9 silverów, jakbym grał i u siebie 4 i w enemy 5 silverów, tak tutaj już tych silverów jest mniej. Przynajmniej ten Garaju. Możliwe, że ten Xanax, bo Feeling to...
It's A.
Nie, okej. Bo Feeling to nie mam pojęcia. Sabo przewóz. Flashing Feeling. Bo.
Side.
Pit, pit last.
3-1, 3-1, go, go, go.
No pi.
А, между бургер.
Kurde, halo, nice.
Сэндвич там или бургер.
Ja nie mogę, ty już. Dobra.
Что там? Да, спасибо.
GG, good game.
His looks like black pearl.
А как обычно соло?
<laughs> Maybe. Yeah.
Не, соло.
<laughs> Black, czarna perła, tak.
Thanks for game.
Yeah, thanks you. GG, guys. No i ADR 136. Kurde, dwa fragi do 30. Fajnie by było. No dobra. Fajna wazar. Dobra, słuchajcie, <laughs> to tyle mam dla was. Dzięki serdeczne i do następnego razu. Elo. Bum.